Ile znasz piosenek Paliona? Kliknij szybko dwa razy w ekran i przechodzimy do testu. Numer jeden. Najłatwiejszy.
Zielone, zielone, robię sobie zielone.
Numer dwa. Łatwe.
Ona mnie nie chce, ale mam plan. Krzyczę, ale, ale duży portfel mam.
Numer trzy. Teraz średnie.
Jak w U S A chcę imprezę i basen w niej mieć.
Teraz chwila przerwy. Masz trzy sekundy na zostawienie suba i lajka. Szybko, zanim czas minie. Dobrze, zgadujemy dalej. Numer cztery. Troszkę trudniejszy.
Dziś mam bana, mam bana. Może skończy się do rana. Mam bana.
Numer pięć. To już trudne.
Show, daj mi przejście, cały czas on to.
Numer sześć jest najcięższy, nie zgadniesz tego, nie ma opcji.
Zamieniłem pokój na willę.
Wow, brawo, to wszystko. Ile z tych piosenek znałeś? Pochwal się w komentarzu. A jeśli chcesz dostać taką myszkę za darmo,